Od 2005 roku laboratoria Biodevas eksplorują moc ziół, aby ograniczać stosowanie chemicznych środków w rolnictwie.
Wszystko zaczyna się tutaj, we Francji.
Gdzie trafia surowiec? Zioła starannie wyselekcjonowane ze względu na swoje właściwości. W naszych laboratoriach zioła ujawniają cały swój potencjał. Dzięki unikalnemu procesowi ekstrakcji opracowanemu wewnętrznie, produkujemy standaryzowane ekstrakty fitogeniczne. Łączymy je następnie w formuły, wykorzystując ich synergiczne działanie. Niezależnie od tego, czy produkty są płynne, czy stałe. Każda formuła ma jeden cel: podnieść skuteczność i opłacalność produkcji rolniczej. Nic nie jest pozostawione przypadkowi. Każda partia jest analizowana, kontrolowana i zatwierdzana. Identyfikowalność, bezpieczeństwo i jakość to standardy, które nas wyróżniają. Po pozytywnych wynikach licznych doświadczeń, produkty trafiają na rynek w dostosowanych opakowaniach.
Kanistry, zbiorniki czy worki.
Każde opakowanie chroni produkt i zapewnia bezpieczeństwo transportu. Z naszej fabryki produkty trafiają do klientów na całym świecie. W sektorze roślinnym i zwierzęcym. Dostarczamy rozwiązania dopasowane do potrzeb naszych klientów. Dział R&D stanowi fundament naszej działalności. Co roku prowadzimy doświadczenia terenowe w ponad 10 krajach. W Biodevas jesteśmy przede wszystkim zespołem pełnym pasji, uważnym i reaktywnym. Angażujemy się w rolnictwo zrównoważone i efektywne. Innowacje tworzymy w zgodzie z naturą.